Hejka, witajcie w drugiej części. Ja jestem Patrycja, a to jest...
Hania,
I dzisiaj właśnie jesteśmy w drugiej części i idziemy na zakupy.
aby kupić ubrania i inne potrzebne rzeczy do domu.
Tak. Jesteśmy najpierw w pierwszym sklepie, więc tak, ja sobie wezmę kulę. Okej. Okay. Do czego ja mogę to pakować? Nie ma tu niczego. Dobra, będę do plecaka pakować, po prostu trudno. Yy... Ojejku. Yy, no, więc tak. Co tutaj mamy? Hmm, hmm, hmm. Weźmy taki obraz. Dobra, wezmę go do ręki. Trudno. Wiem. Do pudła będę pakować. Okej. Okay. Co my tu jeszcze mamy? Lampka nocna. No nie wiem. Świeczuszki dwie weźmiemy. Sro- sobie jeszcze zdjęcie zrobię. Czekajcie. Yy... Kurde. Dobra, to bierzemy. Okej. I teraz plecak do ręki, widzowie, i lecimy. O, tego kwiatuszka ja muszę mieć. Muszę mieć. I, we, i w sumie chyba tyle. Bo poduszki to się raczej nie zmieszczą, chyba że czekajcie. Wezmę sobie jedną poduszkę. Okej. I wydaje mi się, że tyle wystarczy. Teraz do kasy. Yy. W ogóle patrzcie, widzowie, ja znalazłam jeszcze takie serce i my z Hanią po prostu się tym podzielimy. Yy, no i teraz, widzowie, płacimy. Okej, zapłacone. Teraz mogę tu spakować. O, zrobimy coś takiego, widzowie. O. No dobra. <laughs> Tak będzie git. I teraz dam Hani tą część. Hania, to dla ciebie.
Dzięki! To w sumie do tej torby sobie spakuję.
Okej, dobra. To teraz twoja kolej.
Okej, to ja już będę szła i teraz tak, w sumie to sobie mogę też wziąć tą kulę do kąpieli. Okej, zielona jest git i idziemy dalej. Pójdziemy sobie na sam koniec. I teraz tak, w sumie to mogę sobie też zrobić tą, to zdjęcie. Yy, na początek tło sobie wybierzemy. W sumie plaża, bo bardzo ją lubię. Yy, dobra, słuchajcie. Okej, i robimy. Dobra.
Okej, już mam wszystko. Zdjęcie sobie w sumie wezmę na razie do tej torby i mogę iść już iść dalej. Okej, tu mamy takie różne rzeczy. Dobra, wezmę sobie tego kwiatka. Zobaczmy, tu mamy jeszcze taki obrazek. W sumie obrazki nie są mi potrzebne. Miska, jakieś takie rzeczy. Wezmę taki sobie karton. Sobie tu, tu tego włożę, żebym mogła mieć więcej miejsca na wszystko. Słuchajcie, mam tu, mamy tu jeszcze parę rzeczy i tak, ja sobie myślę, że wezmę sobie coś stąd jeszcze, jakiś kaktusik. Mm. W sumie, widzowie, mogłabym sobie wziąć tą poduszkę, jeśli mi się... I tu mi się nie zmieści, ale mogę sobie wziąć z tego. Dobra, to mamy, to mamy. I chyba to będzie chyba już tyle. Jeśli mi się tak wydaje. W sumie jeszcze mogę sobie wodę kupić. Dobra, i teraz tak, gdzie ja miałam mój portfel? Chyba tutaj gdzieś. Czy mi się wydaje? Dobra, zapłacimy. Git, zapłacone i teraz już mogę sobie iść. To możemy już, Patrycja, iść do innego sklepu.
Okej.
Dobra, widzowie, już jesteśmy w sklepie kolejnym, więc teraz tak, ja pierwsza sobie coś kupię i ja potrzebuję, tak w sumie, to wezmę sobie chyba jakiś tablet, bo nie mam. Mi się wydaje, że, że ten będzie git, tylko go sobie dam do drugiej torby. I z tego sklepu to tyle. Teraz mogę zapłacić. Okej, zapłacone. To ja już będę szła do następnego sklepu. Tutaj się robi zdjęcia, ale mi już zdjęć wystarczy, tak myślę. Hmm, zobaczmy. Idę do kwiaciarni, bo przydałby mi się jeszcze jakiś kwiatek. Zobaczmy, jest tu dużo bardzo pięknych kwiatków, ale myślę, bo tak najbardziej chyba do mojego pokoju będzie pasował ten. Tak mi się coś wydaje. Dobra, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobra, to bardzo dziękuję, proszę pana, to ja już wychodzę.
Proszę bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Okej, Patrycja, ty już możesz iść kupować.
Okej, dobra, to lecę. Więc teraz tak. Ja w sumie telefonu chyba nie mam. Nie wiem dlaczego. Ale my miałyśmy, ustaliłyśmy sobie z Hanią, że mamy limit maksymalnie dwóch rzeczy. Więc yy, czekajcie, czy ja mam laptop? Dobra, zrobimy tak, że... No to nie będę kupować laptopa, bo chyba... bo mam. Wezmę sobie... O, bo to jest zegarek. I w sumie nie wiem, czy ja mam telefon, więc wezmę ten i w razie czego oddam. Okej. Ojej. Dziękuję bardzo. Okej. Teraz y, chyba sobie zrobię zdjęcie. Oj. Y, wyszła też Hania, ale to trudno już. Dobra, będę trzymać w ręku, to nic. Y, dobra, widzowie, zostawię na razie to zdjęcie tutaj. Zaraz je wezmę. Y, dzień dobry, ja przyszłam po kwiaty. Dzień dobry. Y, mi chyba by najbardziej pasował ten kwiatek do pokoju. Y, I może ten. Okej. Dziękuję, do widzenia. I teraz chodź, Hania, jedziemy na drugie piętro.
Dobra.
Jeszcze to zdjęcie. Widzowie, bo dla was to jest jeden odcinek, ale nam troszeczkę urwało, więc my po prostu kupiłyśmy sobie dużo ubranek yy, i w ogóle. Yy, i byłyśmy w spa i tak dalej, ale tam był też sklepik dla dzieci, więc to yy, już po prostu tam nie byłyśmy. Więc teraz najpierw chodźmy zobaczyć, co tu jest. Tu jest toaleta, to nie.
Mogę iść do toalety, bo bardzo, bardzo potrzebuję.
Dobra, to idź.
To popilnujesz mi rzeczy?
Mhm, mhm. Dobra, a ja w tym czasie zobaczę, wow, ale dużo ptaszków. To jest nawet wrona, ona tutaj jakieś rzeczy pokradła, masakra jakaś. Dobra, okej.
Dobra. Mm. I dobra, okej. Już zrobione i wyrzucamy. Dobra, już w sumie możemy iść.
Okej, dobra. Ojejku. Oj, sorki.
Spoko.
Dobra, okej. Idziemy teraz, tu jest jedzenie, zobacz.
Ej, może sobie coś kupmy, bo ja już od tych zakupów zgłodniałam.
No ja też, ja też. Dobra, to może tak, odłóżmy te nasze toboły wszystkie gdzieś tu na bok, bo tyle ich jest, że masakra. Ja chcę tutaj na pufę.
To ja w sumie tutaj.
Okej, yy, więc teraz tak, co my tutaj mamy do jedzonka? Yy, yy, jakieś coś takiego. Więc ja sobie ozjem to.
To poproszę i jeszcze sobie zjem. Ojej.
A wzięłaś kartę?
Nie. Ups.
No to wiesz chyba, że się płaci.
No wiem, pamiętam, troszkę zapomniałam. Ale nie, żeby nie było, nie chciałam ukraść niczego.
Mhm.
Y, Już płacę tutaj z góry, najwyżej coś mi pan odda. Weźmy sobie jeszcze różowego ponczusia, bo ja kocham różowy. To jest mój ulubiony kolor, chyba widać. I to. Dobra, i teraz lecimy już na jeju. Dobra.
To teraz ja idę, tylko sobie na początek wezmę kartę.
Okej.
Kurde. Dobra. Okej, to ja sobie chyba wezmę... Yy, dobra, do tego. Okej, wezmę sobie coś najpierw pożywnego. Może ten makaron. I niech będzie to. I teraz tak, coś do picia. A wiecie co? Wezmę sobie bubble tea, bo dawno nie piłam. I już zapłacę. Dobra, i wezmę sobie tego donata. Dobra, to już sobie zjem. Nie mogłam się powstrzymać. Hmm. Pyszne, dobra, jemy. Przepyszne, dobra, odłożę sobie tylko kartę.
Tak, moje też było super pyszne.
Włożyłam już do twojego, bo pomyliły mi się torby, ale to trudno już.
Dobra, trudno. Okej, to są twoje. Ojeju.
To jest twoje.
Tak moją.
Okay.
No to teraz, y, widzowie, słuchajcie.